Do stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Sokółce wpłynęło zgłoszenie o zderzeniu aut ciężarowych parę kilometrów przed miejscowością Kuźnica. Po dojechaniu pierwszych zastępów na miejsce zdarzenia informacja potwierdziła się. Po rozpoznaniu ustalono, że samochód ciężarowy wjechał w tył aut stojących w kolejce do granicy państwowej. Skutkiem tego zdarzenia było zakleszczenie kierowcy jednego z ciężarówek. Po udzieleniu pomocy, to znaczy uwolnieniu, wykonaniu dostępu do osoby poszkodowanej, osoba ta została ewakuowana poza strefę zagrożenia i przekazana zespołowi ratownictwa medycznego. Do zdarzenia zadysponowano dwa zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Sokółce, jeden zastęp z OSP Kuźnica oraz jeden zastęp z OSP Starowlany. Dwóch samochodów stojących w kolejce, w które uderzył ten samochód nadjeżdżający właśnie z górki, nic się nie stało, nie odnieśli oni obrażeń.